Decyzja o internowaniu to jest mój taki dokument stwierdzający, że w stanie wojennym byłem internowany. To jest decyzja siedem sześć pięć, wydana przez Komendę Wojewódzką w Gdańsku. Na tej podstawie zostałem internowany i osadzony w więzieniu w Szebielinku. Tu są, proszę pana, wszystkie moje przepustki. Sierpień osiemdziesiąt, oryginalne, sierpień osiemdziesiąt, stan wojenny, Stocznia Gdańska. Tu jest zaświadczenie lekarskie z obdukcji. Zostałem napadnięty przez Służbę Bezpieczeństwa. Planowali zamach na mnie. Złamano mi nos, złamano mi kość policzkową. Wylądowałem w szpitalu. Mało mnie nie zabili. Zdjęcie jedyne, jakie mi zostało ze Stoczni Gdańskiej z osiemdziesiątego roku. To jestem ja. To jest mój kolega Stanisław Rzepa, który dwa tygodnie siedział w stoczni i przekazywał mi informacje. Ja, ja te informacje zabierałem, jechałem do Wejherowa, powiadamiałem zakłady w Wejherowie, jak i zakład mój P K S w Wejherowie. To jest moje jedyne zdjęcie ze stoczni. To są moi przyjaciele internowani, to jest obóz w Szebielinku. To jest mój kolega, tego samego dnia żeśmy zostali aresztowani, osadzeni w tej samej celi. To jest Jurczyk Marian ze Szczecina. To jest doktor Łukowicz, też działacz. Szpital Wejherowo pracuje. To jest Karol Modzelewski. I to jest Adam Rosiński, znaczy ja.